Siemanko, drodzy widzowie, tutaj taki szybki update. Skończyliśmy Battlefronta. Od przyszłego tygodnia zaczynamy nową serię na kanale. Zawczasu chciałbym was tylko poinformować, ponieważ nagrałem ją już całą, gdyż chciałbym spędzić święta z rodziną, a nie poświęcać tyle czasu kanałowi. Chciałem zawczasu wam powiedzieć, że w następnej, nadchodzącej serii możecie spotkać się z trochę obscenicznym językiem, z dużą ilością przekleństw. No musicie mi wybaczyć, ja tak po prostu reaguję, gdy się boję. Myślę, że wolę zaznaczyć to tutaj, niż nie robić tego takiego announcementu dla was, gdyż ktoś może wejść na odcinek, zwłaszcza nowy na kanał, zobaczyć i stwierdzić, że jestem jakimś patusem bądź też chamem. Chamem może i tak, patusem niekoniecznie. Zawsze staram się, żeby te odcinki trzymały jakiś poziom, czy merytoryczny, czy w sposób, w jaki się wysławiam. Nie będę kłamał, lubię sobie rzucić kurwą, zwłaszcza na streamie, ale na odcinkach staram się trzymać poziom. Także chciałem was ostrzec, jeżeli natkniecie się na jakieś nowe, dziwne rzeczy, których nie widzieliście u mnie na odcinkach, wybaczcie mi to. To jest horror, ja nie lubię horrorów, strasznie się ich boję, ale bardzo chciałem ograć tą gierkę, bo grałem w jedynkę kiedyś, bardzo mi się podobała, więc no myślę, że jakoś te 10-12 odcinków z trochę większą ilością przekleństw przeżyjemy, a potem znowu wrócimy do normalności. Życzę wam udanej serii, udanego weekendu i miejmy nadzieję, że te odcinki mimo wszystko wam się spodobają. W sumie to tyle. Trzymajcie się.